Siema! Skoro tu jesteś, to znaczy, że chcesz się dowiedzieć, jak zrobić drzwi, które będą działały na dźwięk. Usuwamy sobie w tym momencie to, co mieliśmy wcześniej podłączone i przygotowujemy wcześniej sobie trzy rzeczy. Skalibrowany sculk sensor, książkę jakąkolwiek, która będzie miała piętnaście stron oraz lektern. Stawiamy lekterna z komparatorem, który będzie wchodził do skalibrowanego sculk sensora. Stawiamy naszą książkę i wybieramy, na którą stronę chcemy. Ja chcę, żeby była na stronie ósmej, ponieważ na stronie ósmej reaguje na to, kiedy jemy. Na nic więcej mogę tu w tym momencie biegać, nic się nie dzieje. A kiedy podłączymy to pod redstone i zamkniemy to, żeby nie było tego widać, mamy kompletnie niepodejrzane przejście, które otwiera oraz zamyka się na czas, który jemy. Pytanie, dlaczego to nie działa? A dlatego, że Retur Idiota zapomniał dodać Copper Bulba. Dlaczego Copper Bulb jest taki ważny? A ponieważ on zatrzymuje cały swój sygnał. Dodajemy Copper Bulba, który nie będzie tu żadnym problemem, komparator i podłączamy wszystko. I w tym momencie, kiedy tylko cokolwiek zjemy, drzwi ładnie nam się zamykają i gdy znowu zjemy, się otwierają. To było na tyle. Widzimy się kolejnego razu.